Kontynuując część związaną z zamianą jednostek, to teraz będziemy zamieniać podane miary na dekagramy. Zrobimy 6 przykładów, 3 będą takie z liczbą naturalną i 3 będą z liczbą wymierną, czyli z ułamkiem, dokładnie z ułamkiem dziesiętnym. Tyle na wstępie. No i teraz tutaj się zaczyna. Mamy 5 gram. Tak? Co my wiemy? My wiemy, że 1 dekagram, tak, to jest 10 gram. Więc ja tutaj, żeby gram zamienić na dekagramy, muszę wiedzieć, jaką częścią dekagramów są gramy. To się tak ładnie po matematycznemu mówi, ale nie przejmujcie się. Chodzi o to po prostu, że tu muszę mieć przy gramie jedynkę. Żeby tą jedynkę mieć, to muszę sobie podzielić przez 10. Czyli mam 1 przez 10, to jest 1 dziesiąta dekagrama. To się równa 10 przez 10, to jest 1 gram. Czyli wiem, że 1 gram to się równa 1 dziesiąta dekagrama. Mogę to też zapisać tak. Pamiętajcie, że te ułamki można stosować zamiennie, aczkolwiek w miarach jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że używamy ułamków dziesiętnych. Więc w naszym przykładzie to się równa 5 razy 1 dziesiąta dekagrama to się równa 5 dziesiątych dekagrama. I tak, 5 przepisałam. Gram zamieniłam na coś takiego. Dlaczego? Bo 1 gram to 1 dziesiąta dekagrama. 5 kilogramów. 5 razy. No i właśnie razy ile? Pamiętacie, ile dekagramów ma 1 kilogram? Tak, 1 kilogram to się równa 100 dekagramów, tak? Więc 5 razy 100 dekagramów to się równa 500 dekagramów. I już tutaj przypominam, piątkę przepisujemy.
kilogram to jest 100 dekagramów, czyli 1 kilogram to 100 dekagramów. Kontynuujemy. 5 ton, czyli mam 5 razy. I teraz tak, muszę sobie jakoś to znaleźć. Czyli 1 tona to wiemy, że to jest 1000 kilogramów, tak? Więc korzystamy z tej zależności, czyli mamy 1000 razy 100 deka, to otrzymujemy 1, raz, 2, 3, raz, 2, 3, 4, 5. Czyli 1 tona to 100 tysięcy dekagramów. Czyli mogę tu zapisać, że 1 tona równa się 100 tysięcy dekagramów. I podobnie jak wcześniej, tą naszą tonę zastępuję tym, czyli razy 100 tysięcy dekagramów. Czyli mam 500 tysięcy, przepraszam Was, dekagramów. Co tu zaszło? Piątkę przepisałam. Tonę zamieniłam na takie coś. Dlaczego? Bo wiemy, że 1 tona to 100 tysięcy dekagramów. Ok. I teraz zaczynamy drugą część. Czyli tą z ułamkami dziesiętnymi. Tutaj to też już skumuję. I tak, kochani moi. Nie, przykłady sobie przez przypadek przymknęłam. Więc mamy tak. 5,13 grama to ile będzie dekagramów? Więc zamieniam 5,13 razy 0,1 dekagram. I teraz pamiętamy, jak mnożymy przez 1 dziesiątą, to ten nasz przecinek idzie w tą stronę, tak?
I mamy tak. 0,513 gram, tak? Czyli 513 tysięcznych dekagrama, przepraszam raz. Tutaj tą całą liczbę przepisałam i gram zamieniłam na 1 dziesiątą dekagrama, tak? 1 gram to 1 dziesiąta dekagrama. I co my dalej wiemy ciekawego? Że trzeba zamienić 5,12 kg to ile dekagramów? No i tutaj mnożymy razy 100 dekagramów, tak? Korzystamy z tego miejsca tu. Mamy dwa zera, czyli raz, dwa, 512 dekagramów. I zostało nam z toną. Czekajcie, tutaj to zmażę, żeby nam się nie pomyliło. Więc mamy 5,11 ton, to się równa. Tutaj tą liczbę zawsze przepisujemy i razy nasze 100 tysięcy, czekajcie, bo mam 10 tysięcy, jedno zero zjadłam, dekagramów, tak? Więc teraz w którą stronę z przecinkami jedziemy? W prawo czy w lewo? Mieliśmy dzisiaj już obydwa przykłady. I teraz właśnie pytanie, w którą stronę jedziemy? Raz, dwa. Mamy już 511 i jakbyśmy dwa zera zużyli, to ile nam zero jeszcze zostało do pisania? Raz, dwa, trzy dekagramy. Czyli 511 tysięcy dekagramów. Jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało.